Do prokuratury zostało złożone zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa przez panią Alicję T., osobę, która fałszywie oskarżyła pana prezydenta, która doprowadziła do dramatu sądowego, który trwał ponad 10 lat i który zakończył się uniewinnieniem pana prezydenta. W tej chwili naszym obowiązkiem również społecznym było, żeby takie zawiadomienie złożyć. Liczymy na to, że tak jak prokuratura zaciekle ścigała pana prezydenta, to teraz zajmie się osobami, a w szczególności jedną osobą, która fałszywie oskarżyła pana prezydenta.
Mając powziętą, pewną informację, że ktoś naruszył prawo, fałszywie oskarżył i składał z gruntu dosłownie fałszywe świadectwo przed sądem, muszę o tym powiadomić prokuraturę, bo inaczej byłoby to zatajanie przestępstwa, bo to jest przestępstwo ścigane z urzędu przecież. Więc dlatego to czynię. Po raz pierwszy robię doniesienie do prokuratury. W Ostródzie sąd nie wziął pod uwagę większości dowodów w sprawie. Sąd w Elblągu, nie świadkowie, dowody wziął pod uwagę i uchylił wyrok w Elblągu, nie w Olsztynie. Uchylił wyrok ostródzki. W Olsztynie natomiast podstawą główną tego wyroku uniewinniającego były dowody, a nie zeznania świadków. Powiem Państwu o jednym dowodzie, jeśli Państwo macie cierpliwość. Otóż ta pani mi posądziła dwa gwałty. Jeden z nich, zgodnie z aktem oskarżenia, mogę mówić o aktu oskarżenia, dlatego że w 2014 roku niejaki pan Kowalewski opublikował na swojej stronie internetowej cały akt oskarżenia. Ja wtedy zgłosiłem na policję i do prokuratury. Prokuratura odpowiedziała mi, że nie wszczyna postępowania, ponieważ jest to niewielka szkodliwość społeczna, opublikowanie tego perfidnego aktu oskarżenia. To jest fakt. Więc ja mogę posługiwać się tą treścią. A treść tego aktu oskarżenia brzmi następująco, że nieokreślonego dnia w maju 2002 roku, tuż po 1 maja, po zorganizowanym spotkaniu w Merówce, po imprezie pierwszomajowej, została zgwałcona pani przez prezydenta tego miasta. Powtarzam, maj 2002 rok, tuż po 1 maja, po imprezie, która odbyła się w Fosie, SLD-owskiej imprezie. Fakty są takie. W 2002 roku nie było żadnej imprezy, była w 2001 roku. A w 2001 roku ja nie byłem prezydentem, zatem nie mogłem w Merówce nikogo podejmować, ani tym bardziej komukolwiek czynić krzywdę. To jest pierwsze kłamstwo.
Pani, ratując się w Elblągu, przedstawiła program tej imprezy. Sama go napisała. Program imprezy, który stał się taką fałszywką, więc sama stworzyła dowód, który obarcza nią właśnie. Bo w tym programie między innymi pisze, ona właśnie pisze, że dwa punkty tego programu prowadzili ludzie z ratusza. Zwracam uwagę, 2001 rok. Tymczasem ci dwaj panowie zostali zatrudnieni w ratuszu dopiero w 2003 roku. Więc, a osoby, które, obecność osób, które tam były na dole wymieniane jej pismem, jej ręką napisane, nie zgadzały się zupełnie z niczym. Jest dowód fałszywy ewidentnie. Nie uratowała swojej sytuacji. Kłamstwo ewidentne. Tym bardziej, że ja w 2001 roku pani Alicji T. prawie nie znałem zupełnie. Ona prowadziła taki quiz na temat Olsztyna, który był pod patronatem przewodniczącego Rady Miasta, bo ja byłem wtedy przewodniczącym Rady Miasta, nie prezydentem. Więc zmyślenie na zmyśleniu, nie mające nic z prawdy, po prostu źle policzyła czas i źle to wszystko zmyśliła. Jak dodam do tego jeszcze okoliczności takie, że podawała kolejnych świadków, którzy rzekomo mieli być w tej merówce, to żaden, to ona podawała, zaznaczam, nie ja, to żaden z tych świadków nie wiedział, o co chodzi w ogóle, jeżeli już o świadków chodzi. Ale dowody bezpośrednie tej sprawy wyraźnie wskazują na ewidentne kłamstwo. Drugi z aktów, z tych punktów aktu oskarżenia jest słynny gwałt na ciężarnej kobiecie w 9 miesiącu. Coś okrutnego. Proszę Państwa, żeby czegoś takiego dokonać, trzeba być absolutnym psychopatą. Trzeba być zboczeńcem do kwadratu. A ja z własnej woli poddawałem się trzykrotnie badaniom specjalistycznym. W Krakowie i dwa razy w Warszawie. Na Uniwersytecie Medycznym w Warszawie i u pana Lwa Starowicza. Wszystkie ekspertyzy wykluczają jakiekolwiek zboczenia w mojej mentalności, w moim ustroju nerwowym i innym. Absolutnie. Zdecydowanie. Ta pani mówi, że to było 28 marca 2007 roku w godzinach 12, 12:30. Dokładnie precyzuję, 12, 12:30. A w tym dniu była sesja Rady Miasta. I ja do 12 godziny byłem na sesji. Są na to dowody, dokumenty.
I jeżeli od 12, to jak ja mogłem o 12 godziny być w mieszkaniu tej pani? Powiedzcie Państwo. Przecież musiałem, jak o 12 ogłoszono przerwę, musiałem zejść do gabinetu, zaordynować kierowcę, zejść na parking, wsiąść do samochodu, jechać na Zatorze, bo to tam ta pani mieszka, to jest kawałek drogi, więc to kilkanaście minut by zajęło co najmniej 15 albo i więcej minut. Ale okej, powiedzmy, że dojechałem tam 15 po 12, załóżmy. Wszedłem do domu, ta pani jeszcze opowiada, że obejrzałem wszystkie okna, czy nikt nie patrzy przez okna, więc to kolejne minuty. No i na stół, Rzeczpospolita pisze to, rzucił na stół i zgwałcił. Proszę Państwa, to informuję Państwa, 20 po 12 ta pani rozmawiała przez telefon. Są na to dowody, nie świadkowie, dowody. Po czym wysłała 3 SMS-y, a potem jeszcze raz rozmawiała. Rozmowa trwała ponad 10 minut. Gdzie? Proszę mi zlokalizować ten gwałt. A ja o 12:30 już byłem z powrotem na sesji. Musiałem być. Więc no, nawet gdyby chciał ktokolwiek to... A do tego, jak dojdzie jeszcze problematyczna sprawa materiału biologicznego, jak został uzyskany, jak badany, to wszystko w pył idzie. Dosłownie. Bo ja Państwu powiem, materiał biologiczny był rzekomo pobrany 28 marca, tak? 2007 roku. To dlaczego lekarz pobierający materiał od razu nie dał do laboratorium tego materiału, żeby wykazano, że są żywe plemniki po gwałcie, bo tak się robi, tylko przesłał do kolegi, a kolega pod Bartoszyce dopiero i 1 maja dopiero był badany ten materiał. I przychodzi zaświadczenie od tego pana na zupełnie inne nazwisko, z adnotacją, stwierdzono liczne plemniki, nic więcej. Żadnego DNA, nic. Później gdzieś znaleziono jakiś materiał biologiczny, nie wiem gdzie, i w Akademii w Białymstoku stwierdzono, że jest moje DNA. Proszę Państwa, po takim czasie to mojego DNA można było nazbierać naprawdę wszędzie pełno.